Miejsce dziesiąte. Skarb Staffordshire. Wartość znaleziska około 3 miliony i 300 tysięcy dolarów. To największe znalezisko anglosaskiego złota i srebra. Zostało przypadkowo odkryte przez poszukiwacza amatora Terry'ego Herberta w Anglii 5 lipca 2009 roku. Skarb ten waży ponad 5 kg i składa się z ponad 3500 misternie wykonanych przedmiotów, głównie elementów zdobienia broni i hełmów. To znalezisko zrewolucjonizowało wiedzę na temat rzemiosła i militarnej potęgi Królestwa Mercji z VII wieku naszej ery. Jest to bezcenny wgląd w sztukę wczesnego średniowiecza, a dzięki starannym pracom konserwatorskim możemy dziś podziwiać jego niezwykłą precyzję. Miejsce dziewiąte. Skarb z wozu. Hoxne Hoard. Wartość znaleziska około 4 miliony i 300 tysięcy dolarów. Ten największy rzymski skarb znaleziony w Wielkiej Brytanii został odkryty w 1992 roku. Historia jego znalezienia jest niezwykła. Został odkopany przez poszukiwacza, który zgubił młotek i użył wykrywacza metali, by go odnaleźć. Skarb liczy ponad 15 tysięcy monet, a oprócz nich skrywał 200 drogocennych srebrnych łyżek i naszyjników. Został zakopany w V wieku naszej ery przez bogatą rzymską rodzinę, uciekającą przed najazdami barbarzyńców. Wszystkie monety i przedmioty były ukryte w drewnianej skrzyni, a samo znalezisko dostarczyło archeologom bezcennych informacji na temat życia elit w schyłkowym okresie rzymskiej Brytanii. Miejsce ósme. Skarb Średzki, wartość znaleziska ponad 75 milionów dolarów. Z dumą prezentujemy polski akcent, czyli skarb średzki. Został on odnaleziony w latach 80. w Środzie Śląskiej, przypadkowo, podczas prac rozbiórkowych starej kamienicy. To jeden z najcenniejszych średniowiecznych skarbów w całej Europie. Zawiera on przepiękną, bogato zdobioną złotą koronę kobiecą, trzy złote wiszące ozdoby, pierścienie i tysiące złotych monet. Był to prawdopodobnie depozyt króla Czech Karola, złożony u żydowskiego bankiera w XIV wieku. To spektakularne znalezisko jest dziś największą dumą polskiego muzealnictwa i jest bezcennym świadectwem europejskiej monarchii. Miejsce siódme. Skarb okrętu SS Central America, wartość wydobycia około 200 milionów dolarów. Ten parowiec, znany jako statek ze złotem, zatonął we wrześniu 1857 roku u wybrzeży Karoliny Północnej w wyniku potężnego huraganu. Statek wiózł ładunek złota z czasów kalifornijskiej gorączki, a na jego pokładzie zginęło ponad 400 osób. Utrata 3000 funtów złota, czyli 1/4 rezerw kraju, wywołała panikę finansową w Ameryce. Wrak został zlokalizowany dopiero w 1987 roku na głębokości 2,5 tysiąca metrów, a wydobyte złote sztabki i monety są jednymi z najlepiej zachowanych świadectw tego burzliwego okresu w historii USA. Były tak dobrze zabezpieczone przez muł i chłód, że niektóre dokumenty znalezione w sejfie były wciąż czytelne.
Miejsce szóste. Diament Hope. Diament nadziei. Wartość znaleziska ponad 250 milionów dolarów. Ten słynny, głęboki niebieski diament ważący 45,52 karata został odnaleziony w Indiach w słynnych kopalniach Kollur. Jego piękno, niespotykana rzadkość koloru oraz długa i dramatyczna historia, w tym przynależność do korony francuskiej, czynią go najdroższym pojedynczym klejnotem na świecie. Diament ten jest owiany legendą o klątwie, która miała prześladować jego kolejnych właścicieli od Ludwika XVI i Marii Antoniny po amerykańskich milionerów. Obecnie jest on bezpiecznie wystawiony w Muzeum Smithsonian, gdzie co roku podziwiają go miliony osób. Miejsce piąte. Diament Cullinan, Wielka Gwiazda Afryki. Wartość znaleziska jest bezcenna. Teoretyczna wartość to kilka miliardów dolarów. Jest to największy surowy diament, jaki kiedykolwiek odnaleziono. Odkryty został w Afryce Południowej w 1905 roku, a jego pierwotna masa wynosiła oszałamiające 3106 karatów. Po mistrzowskim oszlifowaniu powstało z niego 9 głównych kamieni oraz 96 mniejszych brylantów. Największy z nich, Cullinan I, znany jako Wielka Gwiazda Afryki, stał się częścią brytyjskiego berła królewskiego. Diament ten został podarowany królowi Edwardowi VII w 1907 roku, symbolizując siłę Imperium Brytyjskiego. Jego rozmiar i historia czynią go jednym z najcenniejszych przedmiotów na świecie. Miejsce czwarte. Skarb Nuestra Señora de Atocha. Wartość znaleziska około 500 milionów dolarów. Ten legendarny hiszpański galeon zatonął w 1622 roku w wyniku huraganu, wioząc ogromny ładunek z Nowego Świata do Hiszpanii. Poszukiwacz Mel Fisher poświęcił 16 lat swojego życia, a jego synowie całą młodość, aby go odnaleźć u wybrzeży Florydy, powtarzając słynne motto: dziś jest dzień. Wydobyty skarb, pełen 47 ton srebra, złota i tysięcy kolumbijskich szmaragdów, jest rekordzistą w kategorii najdroższego oficjalnie wydobytego skarbu morskiego. Odkrycie to, ogłoszone w 1985 roku, zakończyło się wieloletnią batalią sądową o prawa do znaleziska, która ostatecznie potwierdziła prawo odkrywców do historycznego łupu. Miejsce trzecie. Galeon San Jose. Wartość znalezisko od 4 do 17 miliardów dolarów. Wrak ten, zlokalizowany u wybrzeży Kolumbii, zatonął w 1708 roku. Nazywany Świętym Graalem wraków, San Jose wiózł oszałamiającą ilość bogactwa z kolonii, złoto, srebro i szmaragdy.
W przeciwieństwie do innych wraków, zatonął w wyniku walki. Został zatopiony przez brytyjską eskadrę okrętów wojennych, chroniąc swój ładunek przed przejęciem. Mimo że wrak został zlokalizowany w 2015 roku, do dziś trwa międzynarodowy spór pomiędzy Hiszpanią, Kolumbią a firmami poszukiwawczymi o to, do kogo należy to niewyobrażalne podwodne bogactwo. Potencjalnie jest to najdroższy znaleziony skarb, który ma ogromną wartość historyczną i ekonomiczną. Miejsce drugie. Grobowiec Tutenchamona. Wartość jest bezcenna. Szacowana wartość to dziesiątki miliardów dolarów. Odkrycie Howarda Cartera w 1922 roku w Egipcie jest najbogatszym znaleziskiem archeologicznym w historii. Carter poświęcił 7 lat na zlokalizowanie tego miejsca w Dolinie Królów, po czym znalazł niemal nienaruszony grobowiec młodego faraona, który zmarł 3000 lat temu. Ukrywał on ponad 5000 artefaktów. Najsłynniejszym z nich jest złota maska, wykonana z 11 kg czystego złota, będąca ikoną starożytnego Egiptu. Chociaż te skarby nigdy nie trafią na rynek, ich wartość kulturowa i naukowa dla zrozumienia historii jest absolutnie najwyższa, czyniąc je niekwestionowanie najdroższymi artefaktami na świecie. Miejsce pierwsze. Droga Mleczna, wartość nieokreślona, astronomiczna, teoretycznie kwadryliony dolarów. Na szczycie naszej listy, na miejscu pierwszym plasuje się największa i najdroższa rzecz, jaką odkryto nasza cała galaktyka, czyli Droga Mleczna. Jest to ostateczne bogactwo wszechświata, mające ponad 100 tysięcy lat świetlnych średnicy. Galaktyka zawiera od 100 do 400 miliardów gwiazd, biliony planet oraz niewyobrażalne ilości metali szlachetnych i pierwiastków. Jej niemierzalna, teoretyczna wartość jest nieskończona, ponieważ zawiera w sobie całą materię, z której powstała Ziemia i my sami. To znalezisko dowodzi, że największe skarby zawsze będą znajdować się poza zasięgiem ziemskich miar.